Hej, czy ty wiesz, jakie szczęście masz, że mnie znasz? Największe szczęście to ja. Czy wiesz? Wiem, że tak. Hej, czy ty wiesz, że moje światło rozświetla każdy mrok? Lśnię jak diament każdego dnia. Czy wiesz? Wiem, że tak. Hej, czy ty wiesz, że jestem dla ciebie jak najcenniejszy skarb? Czy wiesz? Wiem, że tak. Hej, czy ty wiesz, że moja cudowna osoba jest dla ciebie najlepszą nagrodą? Żadne miliardy tego świata nie są warte tyle, co ja. Czy wiesz? Wiem, że tak. Hej, czy ty wiesz, że to właśnie ja jestem tą niezapomnianą i niezastąpioną osobą? Nie ma drugiej tak wyjątkowej jak ja. Czy wiesz? Wiem, że tak. Hej, czy ty wiesz, że jestem twoją królową i rozpieszczasz mnie każdego dnia? Bogini sensualna i uzależniająca to ja. Czy wiesz? Wiem, że tak. Hej, czy ty wiesz, że beze mnie nic nie będzie już takie samo, jak wcześniej było? Zmieniłam tok twojego myślenia. Jestem nie do podrobienia. Czy wiesz? Wiem, że tak. Hej, czy ty wiesz, że mój uśmiech jest najpiękniejszy na świecie? Wiesz? Mój uśmiech doprowadza cię do łez. Mój uśmiech już taki magiczny jest. Czy wiesz? Wiem, że tak. Hej, czy ty wiesz, że tęsknisz za mną w każdej sekundzie, gdy mnie przy mnie nie ma?
Gdy mnie przy tobie nie ma, przepraszam. Myślisz o mnie jako najpiękniejszej przygodzie. Czy wiesz? Wiem, że tak. Hej, czy ty wiesz, że to ja skradłam serce twe? Każdy, każdy już o tym wie. Czy wiesz? Wiem, że tak. Hej, czy ty wiesz, że beze mnie każdy dzień nudny jest? A czy ty wiesz, że nasze dusze od dawna znały się? Wiesz, że tak. Hej, czy ty wiesz, że z każdym oddechem bardziej mnie chcesz? Czy wiesz? Wiem, że tak. Hej, czy ty wiesz, że jestem sensem życia twego? Czy wiesz? Wiem, że tak. Hej, czy ty wiesz, że już nigdy nie zapomnisz wspólnie spędzonych chwil? Czy wiesz? Wiem, że tak. Hej, czy ty wiesz, że to jedynie ja mam w sobie taką moc, że nie jesteś w stanie beze mnie być, żyć? Tylko o mnie marzysz skrycie. Jestem wszystkim, czego pragniesz. To ze mną chcesz iść przez życie, wiesz? Wiem, że tak. Wystarczy, że jestem, a ty obłędnie pragniesz mnie. Wiem.